Na USDJPY, jak widzicie, też tutaj został poziom. Tyle tylko, że ten poziom, który tutaj został, no on został wcześniej. Podczas danych został nam ten. Oczywiście bardzo szybko go rozliczyliśmy. No i teraz na Sky Blue jest ten poziom do zrealizowania. Patrząc na price action, to też można powiedzieć, że mamy tutaj konsolę i to, co się dzieje, jest niczym innym jak retestem tej konsolidacji. Jak najbardziej się z tym zgadzam. My mamy dodatkową zmienną w postaci Sky Blue i kreski, tak to nazwijmy, która mówi, że ta cena tutaj powinna wrócić właśnie do tego miejsca. Czyli niekoniecznie zjechać czy do 50% czy poniżej, tylko tutaj to załatwia sprawę. No oczywiście znowu ludzie od price action mogą powiedzieć, że to jest wybicie tutaj tego pina i zawracamy. No zgadzam się z tym. Istotne jest to, żeby tych zmiennych, które będą nam podpowiadały, w którym kierunku cena zmierza, żebyśmy mieli ich jak najwięcej. Na USDJPY mamy ten poziom, w tej chwili rozjeżdżamy, tutaj mamy ten poziom do zrobienia, więc jak będziemy tutaj, tu już podpowiadam, co to za poziom, 114, 153. Jeżeli cena pojawi się tutaj w tych okolicach, osobiście będę szukał okazji do zajęcia pozycji na buy, na pewno do Sky Blue, może tu, a może do 122, ale to już z innego powodu. Tygodniowe wsparcia i opory. Przejechaliśmy. Tu się cena trochę pokręciła. Nie ukrywam, że jak się nam pojawiła taka sytuacja, że cena na redach wychodzi powyżej, retestuje nam górną bandę, no to mieszane uczucia, bo historia pokazuje, że potrafimy tutaj, że cena potrafi po takim reteście uciec do X-ów, a nawet dalej. Więc ważne było to, jak się cena zachowa tutaj na szczycie. No ale tutaj na szczycie zachowała się modelowo. To wam pokażę taki szybki patent, tak? Że po prostu ta konsolidacja tutaj na niskim interwale zatrzymała nam podróż ceny w górę. Retest, potem tutaj mieliśmy jeszcze kolejny retest, to już bardziej był retest tego szczytu, no i pojechaliśmy w dół. Ten poziom bardzo prawdopodobny, na nim reakcja prowzrostowa. I jeszcze poziomy C-Green, czyli miesięczne wsparcie i opory. Na USDJPY no nie widać jakichś wielkich reakcji. No była tutaj, zobaczcie, reakcja. Znaczy reakcja, nie było jej, o, reakcja to była tu. Tutaj nie było reakcji, to była akcja. Akcja w sensie wyjazdu i to takiego dość dalekiego. Retest górnej bandy, retest i dopiero w kolejnym miesiącu mieliśmy powrót. Powrót, rozliczenie. Jakby to powiedzieć, no ci od dużych pieniędzy nie lubią ich tracić, więc zrobienie tego poziomu było, no znowu, jak popatrzycie na historię i to nawet taką długą, my historię w tej chwili już mamy prawie z 2 lat.
zgromadzoną, no to niezrobienie poziomów miesięcznych, nie wiem, może na wszystkich instrumentach bym znalazł, że nie zostało to zrobione w jednym, dwóch, trzech przypadkach. Czyli mówimy tutaj o nieskuteczności na poziomie 1, może 2%. Może. Więc warto wtedy, jeżeli taki poziom jest rozjeżdżany, to warto wtedy patrzeć na niskie interwały i po prostu jechać go rozliczyć. To tak a propos miesięcznych poziomów. Tutaj na USDJPY dojeżdżamy do nich bardzo, bardzo rzadko. Ok, moi drodzy, pięknie Wam dziękuję. Jeszcze raz zachęcam do testowania poziomów DML. Jeżeli ktoś jeszcze nie miał przyjemności korzystać, to proszę o kontakt na mariusz@drozdowski.pl bądź support@deepmarketlevel.com i pomyślimy, co z tym zrobić. Zachęcam, USDCHF, Sky Blue na początek i jazda. Dobrego dnia i jesteśmy w kontakcie. Trzymajcie się, cześć.